Różnica w wiązaniu sznurowadeł węzłem płaskim lub babskim sprowadza się do tego, że inaczej krzyżujemy sznurowadła w drugiej fazie wiązania. W pierwszej fazie w obydwu przypadkach jest tak samo. Możemy je skrzyżować tak, że lewa końcówka jest bliżej nas niż prawa i zawiązujemy pierwszy węzeł. W węźle babskim również lewa końcówka jest bliżej nas niż prawa. Zawiązujemy kokardkę, która ma to do siebie, że układa się wzdłuż osi buta, co nie wygląda ładnie. Jeśli poruszymy butem, to sytuacja się nie zmienia. I ta kokardka jest w ten sposób ułożona. Inaczej sprawa się ma w przypadku węzła płaskiego, który jest mocniejszy i pewniejszy od węzła babskiego. Tutaj krzyżujemy sznurowadła w pierwszej fazie tak samo, ale w drugiej fazie zamiast przełożyć je w ten sposób, przekładamy w ten sposób. Zawiązujemy kokardkę, która ma to do siebie, że układa się w poprzek buta, co wygląda bardzo estetycznie. Wszelkie ruchy butem nie powodują tutaj żadnych zmian. Kokardka jest nadal ułożona prostopadle do osi buta, co wygląda bardzo estetycznie.